Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic 3. Jest to już odcinek numer 35 chyba i w tym odcinku będziemy starali się podreperować swoją reputację w Monterze, dlatego pierwszym zadaniem, jakie będę chciał wykonać, to będzie zabicie krów mlecznych i dzięki temu będę znał szefa buntowników, a raczej nie szefa, tylko wtyczkę, jaką mają w Monterze. Także teraz spróbuję przespać się do północy z nadzieją, że będzie troszeczkę mniej straży, ale oczywiście tak się nie stanie.
Będzie.
Sam mógłbym ci to
Dobra.
Odłóż broń!
Trudno.
Nie rób niczego głupiego.
Trudno.
Robi się.
Biorę, idę na te krowy. Szybko.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Dobra.
Ani kroku dalej. Tylko tego nam trzeba.
Dobrze, dobrze, one uciekają. To jest w sumie dla mnie dobra opcja.
Nic wielkiego się raczej.
Kurde, no. Naprawdę to nie jest łatwe zabić taką krowę. Jak ucieka jeszcze. Dobra, jedna padła. Biorę z niej od razu wszystko. A ta leci, leci, nieprzerwanie. Leci, to jest najgorsze, że ucieka. No tak będzie w nieskończoność biegła? Czy w końcu się zatrzyma? No krówko. Muszę no strzelić muszę w nią, bo inaczej to nigdy jej nie złapę. Albo może tym będzie łatwiej. Pewniejszy strzał. Kurde. Ruszając obiekt, to ciężko tym trafić się. Ojaj. Ale sobie zrobiłem głupio. Ej, no nie trafię w nią naprawdę. Nie, no bez jaj. Dobra, jednak łuk musi być. Nie wiem, jak ona daleko zamierza uciekać. Dobra, to jest złoty strzał. Elegancko. Naprawdę był złoty strzał.
No tylko szkoda, że te krowy tak uciekają, jak one mają tak daleko uciekać, to będzie troszeczkę problem. Bo jak będą trzy obok siebie, to naprawdę będzie głupio, bo sobie wszystkie rozbiegną się w różne strony i będzie później problem. Więc nie wiem, czy nie będzie trzeba pomyśleć o tym. O, drewniana tarcza. Spoko. Wezmę. Zawsze się sprzeda. Szkoda tylko, że nie ma tego, że w nocy troszeczkę mniej strażników jest, to by ułatwiło zadanie. I tak zresztą powinno być, bo jednak, kurde, w nocy powinni iść spać ci strażnicy. No wiadomo, nie wszyscy, tak? Ale część powinna iść, nie tak, że wszyscy są, kurde, na posterunkach ciągle. Dobra, przebiegnę tędy już. O, chociaż część cieszę się, że tymczasowo uniknąłem walki z tymi najemnikami wszystkimi, którzy pilnują tych krów. Będę raczej starał się, myślę, robić to na daleko, bo inaczej może być trochę ciężko z tym. Dobra, tu są krowy. Jakbym trafił taką krowę w jakieś odpowiednie miejsce, to może na strzała bym ją zabił.
Wszystko się skończy.
No niestety na strzała będzie ciężko. Dobra.
Wątpię, czy masz rację.
A tamta krowa oszalała. O kurde, nie to. W jakim momencie najgorszym na świecie. Kurde, jakie lagi. No nie.
Ej, ludzie! Walka!
Zaraz mi wywali pewnie. Dobra, ile tych krów jeszcze tu jest? Chyba dojadę tą.
Natychmiast przestań! Tylko czego nam trzeba.
Ile tych krów jeszcze tu jest?
Ani kroku dalej.
Ta co uciekła chyba.
Jasne, może być.
Tym, że gdzie ona uciekła? To jest pytanie dobre.
Natychmiast przestań!
Jak się zdenerwował, o matko. Dobra. Okej, udało się. Kolejną. Które jeszcze tu są krowy jakieś.
Więc jednak cię dorwałem.
Dobra.
Więc jednak cię dorwałam.
Widziałem. Widziałem tą krowę.
Hej, ludzie! Walka!
Ani kroku dalej.
Była gdzieś tu krowa. Uciekła też? Czy co? A, tu jest, dobra. To lecę po nią.
Czyżby to jeszcze były nie wszystkie? O kurde. Pewnie się rozlazły gdzieś. Tam gdzieś daleko. No a tutaj nie ma. Tutaj martwa leży.
Więc jednak cię dorwałam.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobra.
Więc jednak cię dorwałem.
Jak ma być, tak będzie.
Tutaj jest martwa.
Więc jednak cię dorwałem.
Ciekawe.
Ale to typowe.
Dobra, to pójdę już do tego buntownika.
Ale to straszne.
Może starczy tych krów. Jak nie, to trochę przypał będzie. Tu jest jeszcze krówka, ale ona chyba już jest zlutowana. No, jest. Dobra, wystarczy wam tych krów. Teraz zabiłem i tak sporo ich zabiłem. Dobra, ty jesteś ty. Nie, nie wystarczy wam. Zabij krowy. Dobra, okej. Jakieś przynocowanie by mi się przydało. I podejrzewam, że jakbym wrócił, to te krówki byłyby już na swoich miejscach. Tylko przynocowanie na tej farmie raczej, bo tam będą się wkurzali na mnie. Tutaj nie ma żadnych krówek.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zostaw mnie w spokoju!
Dobra.
Człowieku, czego chcesz?
Powinien Żartujesz sobie.
Dobra.
Mądry chłopak.
Gorzej.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Kurde, to nie działa tak, jak to działało w Gothicu dwójce.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Ale dobra, jest na szczęście wolne łóżko.
Czego chcesz?
Dobra, śpię do rana. Jak to i tak nie ma znaczenia, o jakiej porze zabijam te krowy, to w dzień będzie mi trochę łatwiej dopatrzyć się jakiejś krówki.
Niektóre Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Wiem, człowieku.
I w dzień też będą one stały, a więc będzie widać, która jest żywa, która nie, bo tak to się troszeczkę zlewa z tłem. No bo tu jest zabita. Z daleka może będę troszeczkę szedł, żeby nie przyplątali się do mnie. Dobra, tutaj nie ma już krówek. Tu są świnie.
To mamy problem. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Kurde.
Ale to typowe.
To chyba będę w takim razie
Lepiej nie zwalaj. Tylko tego nam trzeba.
musiał wczytać, bo wygląda na to, że któraś z krów musiała uciec gdzieś, jakiś tam kawałek i nie wrócić na to pastwisko tu. Jest daleko pewnie teraz. Zlutowana.
Nie wiem, jeszcze mogę przelecieć się przez środek i sprawdzić, ale nie wiem, czy to mądra decyzja. Dobra, chyba zapomnieli już. Ty draniu, Marik mi wiele mówił o tobie. To twoja wina, ale nie pozwolę ci zniszczyć mojej pracy.
No to pokaż, na co cię stać.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Okej. Kurde, on jest mocny chyba.
Chyba nie.
Dobra.
Naprawdę myślisz, że...
Ja to lepiej robię.
Pamiętaj o blokowaniu!
Ewidentnie to lepiej robię.
Nie może być.
Pierwszy raz może pokonam kogoś tylko takim uderzeniem, co? Nie.
Wszystko jest możliwe.
Jednak chyba nie pokonam go. Kurde, zrobił unik. Dobra.
Pamiętaj o blokowaniu! Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Dobra. Niestety uniknął.
Niemożliwe!
Denis.
Gorzej już
Nic ciekawego nie... Kurde, po przespaniu nocy nikt nie ma do mnie pretensji o to, że zabiłem te krowy? Ciekawe, myślałem, że to będą mieli tak czy siak. A wygląda na to, że jednak nie. I tak będę chyba musiał wczytać ten save, bo jednak nie wykonałem tego questu w 100%, no więc
Wiem, człowieku, wiem.
Następnym razem cię zabiję.
przypał trochę.
Jakbyśmy...
Zająłem się wilkami.
Więc mogę się już przestać martwić?
Na to wygląda.
Może lepiej nie zwracać.
Nareszcie trochę spokoju. Dobra robota.
Naprawdę myślisz, że...
Oto twoja nagroda.
Reputację chcę.
Mógł wiedzieć.
Nieźle, wilki co prawda odeszły, ale bandyci wciąż stanowią poważny problem.
Myślę.
Zajmij się swoimi sprawami.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Niestety nie dostałem nic z reputacji.
Wszystko jest możliwe. Daj pogadać w spokoju.
Robi się coraz gorzej.
A szkoda.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wstać! Jesteś Naprawdę
No.
Niektóre rzeczy nigdy się nie Parszywy złodzieju!
myślisz, że...
Dam ci popalić!
Dobra, i tak tutaj będę wczytywał tą gierkę chyba,
Chyba nie.
Mieli dość problemów.
bo nie zapowiada się na to, żeby
Ani kroku dalej.
Człowieku.
Ciebie to nie obchodzi. Ale
te krowy wróciły, a więc będzie trzeba wczytać.
sam mógłbym ci to powiedzieć.
No to mamy
No to szkoda.
Wszystko jest możliwe.
No dobra, trudno. Ja nie włączyłem nagrywania, także już rozprawiłem się z Denisem i zostały mi te krówki. Ich policzyłem, teraz ich jest tu 7, a więc prawdopodobnie tyle muszę pokonać tych krówek, żeby wykonać
Tego nam trzeba.
Nie ma tu nic ciekawego.
questik. Także zaraz jak tylko sobie przegadam z Denisem, to zapiszę gierkę i będę próbował wybić te krówki.
O, moja głowa. Niech pomyślę.
Dobra, 500 sztuk złota.
Mimo wszystko tak nie może.
Robię zapisek tu i będę próbował wybijać te krówki. Dobra, tu jest pierwsza sztuka.
Ale nadal.
Może ja wezmę te strzały OT.
Dobra, z bliska jej przywalę.
Przestań!
Elegancko. Paliła się.
Ani kroku dalej.
Dobra. Dobra, tu jest to ważne miejsce. Żeby mi się udało. Dobra. A już myślałem, że trafiłem buntownika. Dobra. Tutaj biegną dwie. Muszę biec za nimi.
Więc jednak cię dorwałem.
Niestety. A dwie zabiłem już. I zlutowałem. I tutaj jeszcze są dwie. Także git. Dobra, obie są ranne. Nie wiem, czy spadnie im całe HP od palenia się, ale chyba nie, niestety. A szkoda. Nie spadnie. Złoty strzał. Niestety nie. Trzy padły. Tutaj leci czwarta. Okej, nie wiem dlaczego tutaj są złodzieje.
Rozerwę cię na strzępy.
No dobra, trudno.
Rozerwę cię na strzępy!
Na razie sobie ich ominę.
Tylko poczekaj, chłopcze.
Kroku dalej.
Nie będę walczył teraz. Mam ważniejsze zadanie, jakim jest zabicie krówki. Dobra. Ach, wiedziałem, że jak tak zrobi, to i nie trafię. Tego wyczekać chciałem. Dobra. Tam lecisz? O właśnie. Ty już sama nie wiesz, gdzie chcesz biec. Dobra, cztery, tak? Cztery krówki mam. Czyli jeszcze chyba trzy powinny być. No nie jestem pewien. No dobra, teraz i tak muszę się rozprawić tutaj z kolejną falą tych złodziejaszków, co nie jest spoko w sumie. Ale może się zlagowali. Nie, nie zlagowali się niestety. Więc będę musiał walczyć. Dobra, próbuję. O, chyba to nie jest jednak dobry pomysł. Dobra. Dobra, nie będziemy się bawić. Próbuję użyć tego. Oczywiście nie uda mi się to. Jak żeby mogło być inaczej.
Ani kroku dalej.
Dobra, healuję się. Nie ma sensu tutaj many odnawiać. Lepiej po prostu rozprawić się z nimi.
Więc jednak cię dorwałem.
Kurde, no sięgnął mnie. I znowu muszę się healować. Dobra, dawaj szybko. Tyle mi starczy na razie. Ten jest mocny dosyć. Tą swoją kolczugą. Pałką z kolcami, czy jak to tam się nazywa. Nie. Dobrze. Dobra, udało się. Ale ich jeszcze tam niestety kilku było. Także nie ma co się cieszyć i świętować. Dobra. I tak sobie w miarę ładnie poradziłem z nimi.
Więc jednak cię dorwałem.
Okej. Złodziejaszek, z nim się postrzelam.
Więc jednak cię dorwałem.
Jak chcę strzelać, to będziemy się strzelać.
Ani kroku dalej.
Dobra. Nie trafiłem sobie. A tego trafię. Okej, ale mnie też trafił niestety. Dobra. Okej, broń się. Oj! Dobra, udało mi się uniknąć. Wyhealuję się na maksa, bo to już będę miał chyba fulla. Ładnie. I próbuję coś tam z koleżkami powalczyć sobie. Twojego trafił, ładnie. To mi się podoba. Dobra. Umarł sobie, zlutuję ich od razu, zanim pobiegnę do tamtego. Dobra. O, na hita byłeś. Elegancko. Ilu was tu jeszcze jest? Tu już wszyscy byli. Okej, a w środku ktoś będzie? No, jakby mogli być, bo to są free kwipunek. Aczkolwiek muszę wydawać hajs na... Znaczy muszę potki używać, więc tak naprawdę schodzi mi hajs. No ale jednak mimo wszystko dostaję coś tam później z tego. A tu jest jedno ciało, tu jest drugie, tam było. Ja sobie liczył ciała w takim razie. Dobra, tu mi uciekały dwie krowy, więc tutaj powinienem mieć dwa ciała i mam dwa ciała krów. I tutaj jest jakaś krówka? Nie widać. Okej. Trzecia krówka tam na górze, a czwarta jest chyba też tam. Dobra, to trzeba tą samą techniką. Czyli teraz będzie piąta, tylko lagi niemiłosierne. I zaraz pewnie wywali Gothica. Dobra. Teraz bliziutka w łeb. Ona się spali. Dobra, elegancko. To jest piąta.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobra, tu jest szósta.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Tylko tego nam trzeba.
Ej, przestań!
Dobra, szóstą zabiłem.
Ani kroku dalej.
I ciągle mi teraz znowu będzie mi jednej brakowało. Gdzieś polazła jedna. No właśnie, tu są zabite. Kurde. To jest ciężkie zdanie. Przez to, że one uciekają, jest ciężkie.
Więc jednak cię dorwałem.
No to nie wiem, to tutaj musiała uciec jedna gdzieś w tą stronę może.
Więc jednak cię dorwałem. Jednak cię dorwałem.
Nikogo nie dorwałeś. Daj mi spokój. No i słabo. Nie mam pojęcia, gdzie mogła ona poleść i raczej się już nie dowiem. Bo równie dobrze w sumie ta krowa mogła wlecieć nawet do miasta. A w mieście to już będzie nie do zabicia raczej. Jak tam tyle osób będzie. Do zabicie krowy, wszyscy się na mnie rzucą od razu. No bo tutaj nie ma co chyba szukać. Trudno, muszę bardziej monitorować tę krowę i próbować jeszcze raz.
¿Cómo se llama?